Witajcie, moi drodzy widzowie. 3 lata temu omówiłem nierowerowe buty na rower i były to Adidasy Swift Solo. Natomiast ich konstrukcja uległa zmianie. Nie byłem też do końca zadowolony, ponieważ podeszwa, jak już pierwsze oznaki zużycia miała, to zużywała się bardzo szybko, przez co spadła przyczepność, no i też wietrzne dni bardzo mocno wychładzały. Na tę chwilę zaprezentuję Wam te oto buty, w których dla mnie najważniejsza jest podeszwa. Ja z tą podeszwą pierwszy raz miałem już styczność z 2,5 roku temu, natomiast nie mogłem znaleźć butów, które po prostu na rower będą sensowne. Albo były to buty jesienne, albo jakieś trampki, więc na taki typowo ogólnokolarski użytek nie za bardzo. Nie chciałem też, żeby to były buty bardzo drogie. Natomiast te spełniają wszystkie moje potrzeby, łącznie z nieco podwyższoną ochroną stopy. I mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was fajny. Nagrywam pierwszy raz nowym sprzętem, nagramy sobie w trybie makro, więc nie wiem do końca, jak to wyjdzie. Wczoraj też zamieściłem na moim kanale w zakładce społeczność artykuł o tym, jak po prostu poszukiwać nierowerowych butów na rower, ponieważ to zawsze jest tańsza alternatywa. Natomiast same Adidasy Swift Solo znajdziecie też w filmie gdzieś na górze. Te buty oczywiście wyjąłem świeżo z pudełka, natomiast miałem już z nimi wcześniej styczność. I muszę powiedzieć tak, pierwsze wrażenie jest takie, że one są takim ala zamszem pokryte, natomiast ten materiał dość dobrze znosi pranie i fajnie się czyści, więc to nie powinno być problemem. Reszta cholewki jest kilkuwarstwowa z takimi wzmocnieniami i faktycznie tam, gdzie mógłbym się uderzyć jakiś korzeń czy kamień, jest ona wzmocniona. Jest wzmocniona też w okolicach piętki. Sam materiał zewnętrzny, tam gdzie ten but musi być troszeczkę grubszy, faktycznie jest z takim gęstym zaplotem, natomiast w tym wypadku nie zależy mi, żeby one szybko schły. One mają przede wszystkim dać stabilność na trasie przy takiej typowo trailowej jeździe, no i oczywiście chciałbym, żeby te buty były dość wytrzymałe. Te mi się spodobały dlatego, ponieważ mają nawet taki panel gumowy przy sznurówkach, co powinno je wzmocnić, a sam materiał wewnątrz jest dość cienki i nie sprawia takiego nieprzyjemnego wrażenia wręcz jesiennego buta. Wkładeczka w środku To jest wkładka z pianki EVA, natomiast też nie jest zbyt gruba. Najpierw omówię Wam też podeszwę, bo to jest jakby moim zdaniem najważniejsze. No pierwsze, jest tutaj twarda pięta, mocna. W razie jakiejś sytuacji awaryjnej, no można depnąć tym butem z mniejszą obawą o jakieś uszkodzenie. Sam środek jest z taką mięciutką wkładeczką, więc powinien też dobrze amortyzować. Natomiast sam but jest naprawdę sztywny. Jest taki typowo kolarski. Jest też dość mocno osłonięty tutaj gumą i sami wiecie, że jak gdzieś się leci po korzeniach, po kamieniach, no to dosłownie te obszary, w których on jest tak tą gumą zalany, są najbardziej dla nas wrażliwe i najłatwiej się tutaj uderzyć. Tak samo te wszystkie takie ala zgrubienia czy jakieś tam formy designerskie też wyglądają na takie, które powinny dobrze chronić. Jest to but oczywiście od marki Cropp, którą pewnie często widujecie na tym kanale. Natomiast tak jak mówię, czy powiedziałem może w pierwszym nagraniu, bo to jest drugie, ja z tymi butami spotkałem się już dość dawno, natomiast szukałem takich, które będą typowo rowerowe, żeby Wam tutaj nie ściemniać. I te wyglądają naprawdę konstrukcyjnie jak typowy but na rower. Nie mają SPD, ja jeżdżę w platformach. Zajmijmy się teraz tą wspomnianą podeszwą. Buty są oczywiście nowe, wyjęte z pudełka, więc widać to po nich, natomiast miałem już z nimi wcześniej do czynienia. Czekałem na bardziej sensowny kolor, ponieważ posiadam jeszcze białe. No one bez sensu są na rower. Natomiast tak, jeśli chodzi o tą podeszwę, ona perfekcyjnie trzyma się platform, szczególnie jeżeli macie piny. Nie muszą to być piny wkręcane, ta podeszwa naprawdę dobrze się trzyma. Natomiast te brzegi ułatwiają troszeczkę, czy wsunięcie się na te platformy, czy po prostu ten tył daje troszkę inną stabilność, bym powiedział, i naprawdę dają pewność. Ja duże zaufanie do tej podeszwy złapałem, jeszcze jak miałem jakieś tam tenisówki czy jesienne buty, to z czystej ciekawości się kilkukrotnie przejechałem. Natomiast jak widzicie, buty standardowo sznurowane, nie pod SPD. Po prostu długo szukałem butów, które zastąpią w miarę godnie 5teny i w tej chwili 5teny kosztują około 1000 zł w wersji z BOA, więc dla mnie to jest totalny absurd. Nie wiem, jak Wam się te buty podobają, one z jakimś tam kodem rabatowym Kosztują 160 zł. Tutaj, o ile wspomniałem o tym też w artykule, faktycznie Cropp ma dobrą gwarancję. Ja buty, które zobaczycie w artykule na zdjęciach, zareklamowałem miesiąc przed końcem dwuletniej gwarancji i została ta gwarancja uznana, gdzie no ja nie mam najlepszych doświadczeń z typowo rowerowymi butami. Raczej jeżeli mają powyżej 5 miesięcy, to już bardzo ciężko jest uzyskać reklamację. Nie będę Wam też ściemniał, że w tych butach przejechałem Bóg wie ile kilometrów. W tych białych to dosłownie troszeczkę, a na tej podeszwie po prostu więcej. Dajcie mi znać, czy Wam się podobają. Myślę, że po sezonie zrobię jakieś podsumowanie i po prostu sprawdzę, czy jest dokładnie tak, jak myślałem. Moim zdaniem buty bardzo fajne. Wada w Croppie taka, że pewnie jak się wyprzedadzą, to już nie będzie, chociaż niektóre serie wracały troszkę częściej.